Witajcie, moi drodzy. Dziś po trzech dniach ciemności pojawiło się w końcu światło. Zabrzmiało to nieco mrocznie, nieprawdaż? No właśnie. Gdybym była jakąś świętą, prorokiem, mistykiem czy wizjonerem, przyjęlibyście to za prawdę. Zobaczcie, jak łatwo jest zakodować ludzki umysł. Wystarczy wypuścić jakąś informację wzbudzającą strach i większość łapie się na haczyk. Strach. Potężny twór. Wirus, który został stworzony przez archontów. W jakim celu? Aby karmić się naszą energią. Są to bowiem istoty pozbawione jakichkolwiek emocji, działające w sposób zimny i wyrachowany, nie mające dostępu do nieśmiertelności. Dlatego też żywią się naszą energią, właśnie tą niskowibracyjną, jaką jest chociażby strach. A najbardziej pożądaną dla nich energią jest energia dzieci, bo jest dziewicza, najczystsza i niczym nieskalana. To dzięki niej głównie żyją tu i egzystują. Miałam dzisiaj bardzo dziwny sen. Śniło mi się, że spałam w namiocie na szczycie jakiejś skarpy. Był wczesny poranek. Wyszłam z namiotu, rozejrzałam się dookoła i to, co zobaczyłam, było dziwne. W dole widać było morze, którego fale rozbijały się o skalisty brzeg, a po przeciwnej stronie wokół skarpy rozpościerało się jakieś osiedle. Takie z lat siedemdziesiątych. Jeszcze dziwniejsze było to, że na fasadach budynków zawieszone były potężne obrazy dzieci. Dzieci, które zamieszkiwały to osiedle. Obrazy miały piękne, żywe barwy i były dopracowane w każdym detalu. Te portrety przypominało nieco obrazy z czasów królów. Każde z dzieci siedziało na krześle lub tronie, a przy boku miało swojego pupila, najczęściej psa. Pamiętam, że zawrzała we mnie krew. Jak można wystawiać wizerunki swoich dzieci na widok publiczny? To jakby celowe wystawienie ich energii na pożarcie. Po przebudzeniu przyszły mi na myśl te wszystkie zdjęcia, które dumni ze swoich pociech rodzice wstawiają w postach w mediach społecznościowych, nie licząc się w ogóle z tym, z jakim zagrożeniem się to wiąże. Znanych jest przecież tyle przypadków porwań dzieci, po których ślad wszelki zaginął.
I nie będę się tu wgłębiać w to, do jakich celów się je wykorzystuje. Zadaję sobie jednak pytanie, jak długo jeszcze ludzie będą żyć w nieświadomości? Jak długo będą jeszcze przymykać oczy na to, co się tutaj dzieje? Jak długo będą sobie pozwalać na kodowanie, na manipulację i na kontrolę? Jak długo będą jeszcze spać? Czego jeszcze potrzeba, aby dostrzegli to, co dzieje się pod przykrywką chociażby tego, co zapodaje im telewizja, internet czy media społecznościowe? Ludzie kierują się wciąż pięknym opakowaniem, a nie dostrzegają tego, co kryje się głębiej. Media ukazują gwiazdy, celebrytów, którzy kreują siebie na bóstwa, na których opiera się ten świat. Już nastolatkowie, nie mówiąc o dzieciach, karmione są obrazami doskonałych w każdym calu idoli, których próbują naśladować, z którymi pragną się utożsamiać, zapominając tym samym o własnej wartości. Kiedy pracowałam w Grecji jako makijażystka w świecie mody, telewizji i kina, poznałam ten światek od podszewki. Przekonałam się, jak bardzo jest zepsuty, oparty na wyzysku, sztuczny. Widziałam chociażby wiele modelek, wychudzonych bulimiczek czy anorektyczek, które za cenę własnego zdrowia i życia dążyły do zrobienia kariery. Młode, piękne, mądre, idealne, a jednak kompletnie niewierzące w siebie, bo świat, w którym żyły, wyznaczał zupełnie inne kanony. Tak więc zatracały siebie, żyły w kłamstwie i ułudzie i zmierzały do autodestrukcji. Jeśli się nie obudzicie, historia się powtórzy. Już kiedyś świat dążył do samounicestwienia. Może zabrzmi to paradoksalnie, ale jest tu, na ziemi, wiele istot, które wróciły z przyszłości po to, aby tym razem ją ocalić. A wracając do trzech dni ciemności.
W niektórych katolickich kręgach istnieje koncepcja znana jako właśnie trzy dni ciemności, zgodnie którą nadejdzie na ziemię sąd Boży, a ziemię spowije całkowita ciemność. Jeden z najsłynniejszych cytatów, który mówi o tym wydarzeniu, przypisywany jest Annie Marii Taigi, która żyła w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset trzydzieści siedem, a która powiedziała, że, cytuję, nad całą ziemię nadejdzie intensywna ciemność trwająca trzy dni i trzy noce. Nic nie będzie widać, a powietrze będzie przepełnione zarazą, która pochłonie głównie, choć nie tylko, wrogów religii. W tej ciemności nie będzie można używać żadnego sztucznego oświetlenia z wyjątkiem poświęconych świec. Kto z ciekawości otworzy okno, żeby wyjrzeć, albo wyjdzie z domu, padnie martwy na miejscu. Przez te trzy dni należy pozostać w domach, odmawiać różaniec i błagać Boga o miłosierdzie. Wszyscy wrogowie Kościoła, znani czy nieznani, zginą na całej ziemi podczas tej powszechnej ciemności, z wyjątkiem kilku, których Bóg wkrótce nawróci. Powietrze zostanie zainfekowane przez demony, które pojawią się pod najróżniejszymi okropnymi postaciami. Hmm. O trzech dniach ciemności mówili również inni prorocy. Ponoć. A najciekawsze jest to, że w Biblii nie ma przepowiedni, która by o tym traktowała, pomijając oczywiście dziewiątą plagę przy wyjściu z Egiptu. Zatem skąd biorą się takie informacje? I dlaczego ludzie w nie wierzą? Ano właśnie po to, aby wzbudzić energię strachu. Cały plan polega na wprowadzeniu wirusa strachu, na znieczuleniu ludzi, na wytworzeniu agresji, niskich popędów, na wzbudzeniu w ludziach niskiego poczucia wartości i utracie wiary w siebie. Wiele z tego, co ludzie słyszą czy widzą dookoła, to fałsz, na którym budują swój świat. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak, bo człowiek, nie kochając siebie, nie wierząc w siebie i swój potencjał jako istoty boskiej, szuka wzorców i akceptacji na zewnątrz. Bo proroctwo chociażby ma na celu zmiany waszego zachowania tak, aby były one zgodne z wolą Boga.
Warto sobie jednak zadać pytanie, jakiego Boga? Bo z pewnością nie tego prawdziwego Boga, źródła wszelkiego stworzenia, które nie karze, ale jest wszechobecną i wszechogarniającą miłością bezwarunkową. Zatem dni ciemności, nieważne ile by ich było, to czas zagłębienia się w sobie. To czas odnajdywania odpowiedzi wewnątrz własnej istoty. I na planie globalnym często jest on uwarunkowany wpływem energii płynącej z kosmosu. A jeśli chodzi o indywidualne jednostki, to myślę, że każdy w jakimś momencie swojego życia przechodził przez owe dni ciemności, kiedy to doświadczał chociażby traumatycznych sytuacji i był zmuszony do zejścia na samo dno, aby tam odnaleźć siebie. W nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie trzeciej trzydzieści siedem mieliśmy do czynienia z superpełnią księżyca w rybach. A tak naprawdę byliśmy pod jej wpływem już przez właśnie te trzy ostatnie dni. Na zewnątrz sama aura pogrążyła nas w ciemności. I był to też czas, kiedy energia kierowała nas ku najciemniejszym zakamarkom naszej duszy. Po co? Po to, żeby uwolnić i uzdrowić kolejne kwestie zamiecione pod dywan. Po to, abyście mogli ustalić wasze priorytety, zdecydować, co dla was jest w życiu najważniejsze. Pełnia w rybach pomaga wam dostrzec, jak bardzo wzrosliście, ile doświadczyliście, jaki ogrom wiedzy odkryliście w sobie. Przyjmijmy, kochani, że wasz umysł to komputer, do którego wkładacie odpowiednie oprogramowanie. Kody, które już tam istnieją, a których używacie do projektowania swojej rzeczywistości, powstały na bazie informacji zawartych w waszym D N A, na bazie waszych doświadczeń i języka, jakiego używacie. Zatem jakich słów zdecydujecie się używać? Jakich określeń w stosunku do siebie? Jakie wyrażenia zagoszczą w waszym życiu? Czy będą to słowa krzepiące, otulające, pełne zachwytu, poczucia własnej wartości i dumy ze swojego istnienia? Czy też obraźliwe, wypełnione pretensjami i zaniżające waszą wartość?
Warto zastanowić się nad tym, w jaki sposób się do siebie odnosicie i wyrażacie względem siebie. Czy jesteście wobec siebie surowi? Czy wciąż poszukujecie jakichś wzorców do naśladowania? Czy też koncentrujecie swoją uwagę na tym, co macie, kim i czym jesteście, na swoim potencjale, na swoich własnych wartościach i priorytetach. Ryby to znak, który często wpada w pułapki zewnętrza, gubiąc się w rozterkach swojego umysłu. I zamiast stać się zmianą, jaką chcieliby zobaczyć w świecie, utykają w oczekiwaniach i wyimaginowanym obrazie tego, jak powinno wyglądać ich życie. Wybudujcie zatem solidne fundamenty, oparte na swojej własnej prawdzie. Otwórzcie umysł i serce. Przyjrzyjcie się swoim emocjom. Ryby to ucieleśnienie kreatora, uzdrowiciela, rzemieślnika, który tworzy. Ryby kierują się emocjami i ufają swojej intuicji. Zatem zróbcie to samo. Nie chowajcie się za fasadą nieprzystępności, wyjdźcie ze skorupy. Zauważcie swoje emocje, dlaczego się pojawiają właśnie takie i co mają wam pokazać, dokąd prowadzą. I zaufajcie przede wszystkim swojej intuicji, zamiast brać za wyznacznik czyjeś opinie. Saturn dodatkowo pomoże wam mocno stanąć na nogach i wziąć odpowiedzialność za swoje działania. Co więcej, mamy Wenus w retrogradacji, położoną w Lwie i połączoną z Jowiszem w Byku, co ewidentnie pokazuje, że jest to czas, gdzie warto przywrócić równowagę po trudnych, traumatycznych doświadczeniach. To okazja dla Was, aby ponownie ocenić Wasze wartości i pragnienia i nauczyć się bardziej selektywnie inwestować swój czas i uwagę. Opierając się na tym, czego doświadczyliście, tym razem świadomie podejmijcie decyzję, co tak naprawdę jest dla Was ważne. Merkury jest wciąż w retrogradacji i zrównał się w tym czasie z Jowiszem w Byku. A to wprowadza jasną komunikację i przede wszystkim zrozumienie. A za zrozumieniem idzie i akceptacja.
Czas pełni, moi drodzy, to czas wyzwolenia. Dlatego też jest to doskonały moment na to, aby porzucić to, co stare i już nie służy, co spełniło swoje zadanie i przede wszystkim nie prowadzi już do wzrostu. Stare nawyki, stare negatywne przekonania, stare znajomości, które stały się ciężarem i stare w kółko powielane schematy. Z pewnością pomoże Wam to osiągnąć równowagę, przede wszystkim tą emocjonalną, ale zrobi też przestrzeń na nowe, inne, świeże. Tak więc wyciągnijcie na powierzchnię to, co ukryte. Spójrzcie na siebie i swoje życie z innej perspektywy i pozwólcie sobie na lot w górę z radością i zaufaniem. I pamiętajcie, że jesteście istotami eterycznymi w ludzkiej postaci, co oznacza, że jesteście jednością ze wszystkim. Wyjdźcie poza powierzchowność i dotrzyjcie do samej głębi. Dobrej nocy.